Nazywam się Magdalena Bajsarowicz. Jako prawnik i psycholog sądowy pomagam rodzicom, którzy znaleźli się w niezwykle trudnej sytuacji, kiedy ich dziecko jest zagrożone manipulacją drugiego rodzica lub już jest zmanipulowane. Na przestrzeni czternastu lat pracy z rodzicami manipulowanych dzieci tworzyłam własny system reagowania na manipulację dziecka przez drugiego rodzica. I w tym kursie dzielę się całą tą wiedzą oraz doświadczeniem, które naprawdę działa w praktyce. Ten kurs to Twoja szansa, aby zapewnić dziecku zdrowy rozwój i poczucie bezpieczeństwa, a sobie dać narzędzia, które pomagają nie tylko w codziennych sytuacjach, ale również w skutecznym działaniu w sądzie. W kursie Jak ochronić dziecko przed manipulacją dwa zero dowiesz się, jak reagować na manipulację rodzica, takie jak wzbudzanie poczucia odpowiedzialności za rodzica, izolowanie dziecka od rodziny, wzbudzanie konfliktu lojalności. Nauczysz się również technik skutecznego reagowania na podważanie Twojego autorytetu, fałszowanie przeszłości, wymazywanie Cię z przeszłości dziecka czy przekupstwo. Dowiesz się, jakie dowody są kluczowe, aby skutecznie przedstawić manipulację w sądzie. Otrzymasz praktyczne wskazówki dotyczące działań prawnych i psychologicznych. Pomogłam już setkom rodziców, którzy mieli taki problem jak Ty. Dołącz do kursu teraz, bo każdy dzień jest na wagę złota.